Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
<laughs> Witamy na naszym kanale w Środowej Pogadance.
<laughs> Środowej, ale nagrywamy to pierwszego stycznia, więc jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego naj, naj, naj w nowym roku.
W nowym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, także wszystkiego najpiękniejszego, co sobie tylko możecie zamarzyć.
Trochę wysyłam słońca dla was, bo, bo razi, ale... <laughs> ale dobrze, niech razi. Niech razi, jest cieplej za to, tak.
Taka prawda. Piękny dzisiaj dzień. W ogóle noc sylwestrowa bardzo fajna, bo dzień wcześniej, słuchajcie, noc była bardzo zimna, bo było tylko pięć stopni, a wczorajsza sylwestrowa noc obdarzyła nas piętnastoma stopniami.
Tak. No nie, trzynaście i pół było, jak wracaliśmy do domu.
Tak?
Tak, trzynaście i pół.
A, no widzisz, także, no ale to i tak różnica przeogromna, z nocy na noc osiem stopni, także bardzo dużo.
Także i tak. Mhm. I co ciekawe, tutaj zmiana pogody następuje niezauważalnie, to znaczy nie ma wiatrów, bo w Polsce jak się pogoda zmienia, to jest wiatr.
No,
A tutaj nie. Po prostu raz było zimniej, raz cieplej. Tak i tyle. No.
no dokładnie, dokładnie tak. No dobrze, kochani, ale o czym my chcieliśmy dzisiaj Wam powiedzieć? Troszeczkę o planach naszych styczniowych, o tym, co się będzie działo na kanale, ale przede wszystkim chcemy zacząć od podziękowania Wam za te dwa miesiące, prawie dwa miesiące, bo dziesiątego stycznia miną dwa miesiące naszego kanału.
Tak, niedługo, niedługo miną dwa miesiące, ale
Dużo się dzieje za Waszą sprawą, bo bardzo wiele komentujecie, wiele subskrypcji nam przybyło.
bardzo nam miło z tego powodu.
Tak.
Cieszymy się niezmiernie.
Na chwilę obecną mamy cztery tysiące czterysta subskrypcji, także dziękujemy z całego serca.
Super.
No i chcemy się przygotować do pięciu tysięcy subskrypcji, bo chcemy...
I miejmy, i chcemy mieć dla was niespodziankę. Tak.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Taki prezencik na pięć tysięcy, a mianowicie Q and A, czyli pytania, wy zadajecie pytania, my odpowiadamy. Zasady są
Bo często już w tych komentarzach pojawiają się te same pytania, więc chcemy, chcemy po prostu o, odpowiedzieć.
tak, trochę to usystematyzować i, i przekazać Wam te informacje.
Mhm. Także ogromna prośba pod tym filmikiem dzisiejszym, zadawajcie te pytania, my się przygotujemy i, i zorganizujemy taki odcinek Q and A.
Tak, dokładnie jak wybije nam pięć tysięcy subskrypcji, w tym dniu od razu ogłosimy, kiedy pojawi się film z Q and A, bo będzie to oddzielny film, nie będzie to w ramach tego, co mamy zapowiedziane, także, także zostało sześćset subskrypcji do tego czasu, więc wszystko w Waszych rękach.
Albo, albo jeszcze, jeszcze inaczej to zrobimy, po prostu nakręcimy już ten odcinek i tylko będziemy z guzikiem, e, nad, znaczy z palcem nad e, klawiszem Enter, żeby go wysłać.
Polecajcie nasz kanał. <laughs> Też tak może być.
<laughs> Też tak może być.
Zobaczymy, jak dużo nam to czasu zajmie, bo to może być jeden, dwa dni, a może być tydzień, a może być dłużej.
Tak.
Także wszystko w Waszych rękach, kochani.
Także nie zwlekajcie z pytaniami, także piszcie.
Tak, w związku z tym prosimy osoby, które nie subskrybują naszego kanału, żeby Kliknęły subskrypcję i przyczyniły się do tego, że jak najszybciej pojawi, pojawi się nasze Q and A.
Poinformowali znajomych, żeby subskrybowali, oglądali nasz kanał, tak.
Poinformowali znajomych, którzy, których interesuje tematy Hiszpanii, wsi, nie tylko hiszpańskie, ale ogólnie wsi i takiego lifestyle, lifestyle'owego e, życia.
Życia.
Także prosimy, rozsyłajcie nasz kanał dalej. No a przede wszystkim, żebyśmy my mogli się przygotować do Q and A, to prosimy Was o pytania w komentarzach pod tym filmem. Także zachęcamy z całego serca.
I zapraszamy.
I zapraszamy. Co do planów, bubulka kamera
Dobrze, już u mnie.
się kręci. Mm. A jakie mamy plany na najbliższy miesiąc, czyli na styczeń? Przede wszystkim siódmego ruszamy w naszą wycieczkę kamperową.
Ze zwierzakami, oczywiście.
No, ze zwierzakami tak jest. Planujemy siedem do dziesięciu dni maksymalnie być w tej podróży. Jeszcze nie wiemy, gdzie ruszymy. Czy na tak wszystko wskazuje na to, że ruszamy na południe, prawda?
No zdecydowanie na południe, bo jest cieplej.
Bo jest cieplej.
Znaczy cieplej, no podobna temperatura jak tutaj, ale na północ nie ma co ruszać, bo jest chłodniej, więc ruszymy na południe.
Tak, na południe. No kwestia, czy dojedziemy do Portugalii, czy zostaniemy jednak w Hiszpanii. Tego jeszcze nie wiemy, zobaczymy.
No w Portugalii dawno nie byliśmy, trochę tęsknimy, bo tam naprawdę piękne wybrzeże Algarve.
Bardzo tęsknimy. Tak, tak, tak.
I chcemy porównać, jak to się zmieniło, to kamperowanie tam. Były, no, bo były obostrzenia w czasie kowida, które zostały, tak, pozostały.
Dwa lata nie byliśmy, co? Które zostały na stałe wprowadzone w wielu, w wielu pozostały niektóre także, także, także zobaczymy.
Mhm.
Albo południe Hiszpanii, albo dotrzemy aż do Portugalii. Zobaczymy, na ile czas nam na to e, pozwoli. Kolejna rzecz, no to dalej pracy w ogrodzie. To nieustannie, to będzie zawsze, <laughs> to będzie stały punkt programu.
Tak. No teraz pogoda sprzyja, powiem wam, no jest akurat idealna temperatura do tego, żeby pracować w ogrodzie.
Tak.
No czekamy na deszcz, cały czas czekamy na deszcz. Wczoraj się zachmurzyło, ale nie popadało.
Ale nie było deszczu.
No.
Osa koło mnie lata.
No, wiesz, zrobiłaś lemoniadkę z miodem, to i się osy zleciały. Długo ich nie było, no bo nie siedzieliśmy na zewnątrz już jakiś czas.
No. Tak, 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 tak.
A teraz siedzimy, dobra.
Także będzie ogród. No i ważna rzecz, na pewno pojawi się na kanale film z zakupu domu w cytrynach. Także powiemy o tym więcej. Pytań o nieruchomości, o możliwości zakupu nieruchomości w Hiszpanii pojawiło się bardzo dużo.
Dla nas to już jest oczywisty temat, ale dla was nie, więc jak, jak najbardziej w Q and A bądź w odcinku poruszymy ten, ten temat.
Nie no, będzie oddzielny odcinek z zakupu nieruchomości i z reali w ogóle zakupu nieruchomości w Hiszpanii. Już nawet nie przez pryzmat zakupu naszej nieruchomości, ale ogólnie procesu zakupu nieruchomości, jak się szuka nieruchomości w Hiszpanii, jak wygląda droga prawna dojścia do, do, do bycia właścicielem, czy są jakieś ograniczenia i tak dalej.
Całego procesu, jak, jak to wygląda. Czy są ograniczenia dla obcokrajowców?
To wszystko na pewno na to poświęcimy jeden, oj jak nie dwa odcinki, bo tu jest materiał dosyć obszerny, także może podzielimy to na szukanie i na finalizację. No zobaczymy, zobaczymy jak ten materiał uda nam się zgromadzić dla Was i, I wtedy na pewno albo jeden, albo dwa odcinki pojawią się, bo już widzimy i domyślamy się, że w Q and A, w pytaniach, które będziecie zadawać, też pojawi się dużo właśnie pytań o te nieruchomości. Także też pytajcie jak najbardziej o ten e, temat, bo będziemy przygotowywać taki film dla Was, więc mając Wasze pytania, na pewno tym filmem bardziej trafimy w Wasze gusta co do tego, jakie byście chcieli, żeby były wiadomości.
No może zrobimy jakąś, postawimy się w roli klienta i gdzieś pojedziemy na jakąś nieruchomość, pooglądać.
No, to jest dobry pomysł.
Po prostu, bo zobaczycie cały proces, jak to wygląda od momentu wybierania.
Jeszcze teraz, póki nie jesteśmy tacy znani, <laughs> możemy zrobić tak zwanego tajemniczego klienta.
No tak. No tak.
Umówić się z agencją.
Znaczy wiesz co, w przyszłości to w anglojęzycznych, no tam nie będziemy znani, więc, więc nie ma problemu.
A no też prawda. No masz rację. Zawsze możemy z takiej opcji skorzystać. Tak jest, tak, tak, tak.
Dokładnie tak.
Także, także tyle, jeżeli chodzi o nasze plany. No i co, kochani, jeszcze raz wszystkiego najpiękniejszego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Trzymajcie kciuki za nasz kanał, pomagajcie w rozwijaniu się tego kanału, a Wy możecie to zrobić najlepiej, sami subskrybując, udostępniając nasz kanał swoim znajomym, opowiadając o nas.
Tak. Opowiadając o nas.
No to jest wiatr w nasze skrzydła, także naprawdę prosimy Was o te komentarze, udostępnianie, bo to jest mega dla nas istotne.
Tak jest. Dziękujemy bardzo.
Pa, miłego odbioru środowego odcinka, a w nim będzie, właśnie go składam, słuchajcie, będę kisiła cytryny, które stoją już tam z tyłu ukiszone.
Pa. <laughs>
E, będą figle naszych zwierzaków, będzie naprawa samochodu przez Miśka, także troszkę się będzie działo, więc miłego, pięknego odbioru.
Odcinek w domu i w ogrodzie.
Jak zawsze.
I w zagrodzie.
I w za- o, w zagrodzie, jak ładnie, w zagrodzie, w domu i w zagrodzie.
W zagrodzie.
No to pa!
Pa, pa. Pa, pa.
Witam Was dzisiaj z mojego cytrynkowego sadu. Przyszłam właśnie pozbierać cytrynki, już troszeczkę mam, chyba nawet mam już tyle, co mi potrzeba, ale zerwę jeszcze parę, bo jest ich tutaj ogrom. Ja dzisiaj będę, kochani, robiła kiszone cytryny. Będę robiła to pierwszy raz w życiu. W ogóle powiem Wam, że kiszenie mm, będę robiła pierwszy raz w życiu. No nie, robiłam buraki, zakwas z buraków. No to można powiedzieć, że kiszenie pierwsze wtedy miałam, ale poza tym to rzeczywiście będzie moje pierwsze kiszenie. Wszystko u nas w domu kisi mama, czyli kapustę, kiszone ogórki. Ja tego nigdy nie musiałam robić, bo zawsze od mamy było dużo produktów, no ale teraz mama daleko, a cytryn, tak jak widzicie, ogrom, w związku z tym dzisiaj razem z Wami zakiszę cytryny.
Ale pachną. Ciekawa jestem ich smaku zakiszonych. Ale tego się dowiem dopiero za cztery tygodnie, bo tyle trwa proces. Pozdrawiam Was. No to dobrze, kochani. Ja zaczynam. Robię kiszone cytryny. Najpierw przygotuję same cytryny. Robię je z przepisu Olgi Smile, także za cztery tygodnie będę Wam mogła powiedzieć, jak ten przepis, ale zgodnie z tym przepisem potrzebujemy, kochani, szesnaście cytryn, które tak jak widzicie wypełniam solą i układam w pojemniku. Cytryny przekrajam tak na dwie trzecie, żeby mi się otworzyły, ale nie rozpadły, żebym mogła włożyć w nie łyżkę soli. O, ale żeby były w całości. Właśnie dzisiaj się dowiedziałam, że kiszone cytryny, oj, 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 okulary słoneczne są niepotrzebne, że kiszone cytryny to jest przepis marokański. Jestem zadziwiona. Ale Maroko od nas blisko, więc wszystko się zgadza. Na ekranie za chwileczkę będziecie mieli podane wszystkie składniki, które są do tego potrzebne. W przepisu Ol-, w przepisie Olgi jest szesnaście cytryn do kiszenia plus osiem cytryn do wyciśnięcia soku. Ja zobaczę. Pierwszy raz to robię, a właśnie miałam liczyć cztery. Yy, zobaczę, ile mi się zmieści w moim pięknym pojemniku. Powiecie, że piękny, prawda? Z Bolesławca. Już go właśnie wyparzyłam, no bo trochę czekam na te cytryny i na to kiszenie. Także już go właśnie wyparzyłam, wypełniam go cytrynkami z solą. No i zobaczymy. Ale tak w skrócie, co będzie mi potrzebne? Na mm, ekranie też napiszę, ale teraz Wam szybko powiem. szesnaście cytryn do kiszenia, osiem cytryn do wyciśnięcia soku, sto, trzysta gram soli najlepiej morskiej, dwie papryczki chili, parę ziarenek pieprzu, liść laurowy. Olga o tym pieprzu mówiła, że najlepiej kolorowy, czerwony, no ja mam tylko czarny. No i cynamon, jedna laska cynamonu. Także to będzie mi potrzebne, wszystko mam gotowe. A, no i oczywiście woda do zalania, albo woda mineralna, albo woda przygotowana. Ja wolę mineralną, bo szybciej. Także robię.
Zasięg.
Podobnie jak w przepisie Olgi, weszło mi osiemnaście, no dziewiętnaście, jedną taką maleńką jeszcze dodatkowo wci-, wcisnęłam cytrynkę. Teraz wyciskam sok z ośmiu cytryn. Soczek mam. No i teraz dwie papryczki pikantne, to jest jako opcja, ale ja lubię różne opcje. Kilka listków laurowych. Będą raz, dwa, trzy, cztery i pół. Parę ziarenek pieprzu. No, a co tutaj jest nie otwarty? A, to idę, bo gdzieś mam otwarty.
Jedna laska cynamonu. Ja ją podzielę, żeby była w różnych częściach. O tutaj. Lecę po pieprz. Parę ziarenek pieprzu. Sok z ośmiu cytryn. Siup. Hmm, jeszcze połówka nie wyciśnięta, to ją dociśniemy. Proszę bardzo. Woda. Tak jak mówiłam, albo woda przegotowana, albo woda mineralna. U mnie jest to woda mineralna. Trochę mało wody, więc jeszcze lecę. Teraz obciążenie, żeby się wszystko dobrze zanurzyło. Pierwsze mi łatwo poszło, nie wiem jak te drugie tu wcisnę. Cześć Bubula. Oj, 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 powiem wam, nie jest lekko. Ale chyba mi po, pójdzie albo i nie pójdzie. No poszło w sumie. Chociaż wolałabym tutaj, wiecie, tak ładnie ułożyć. No dobrze, jest. Dobrze. Puszczamy powietrze. Tada! I gotowe! Moje cytrynki. O, jakie to ciężkie! Teraz pozostało posprzątać. Za cztery tygodnie próbuję cytryn. Do czego one są doskonałe? Do wszystkich potraw z mięsa, z ryb, duszonych warzyw. Nie pamiętam jeszcze do czego. No, ale to mam cztery tygodnie, żeby rozkminić przepisy z kiszonych cytryn. Ja to na pewno tak spróbuję po prostu. Bubula, nie kręć się tam przy kamerze. Nie kręć się, kochany, przy kamerze, wiesz? Cytrynki. Misiu pojechał na lotnisko po klientów, a ja nazrywałam dla klientów cytrynek i mandarynek.
Bo dzisiaj odbierają też autko, czyli przyjechali na święta do Hiszpanii. Misiu realizuje dla nich transfer, czyli pojechał po nich na lotnisko. Pożyczają od nas Skodę. No i zaczynają swoje hiszpańskie święta z naszymi cytrynkami, mandarynkami i z hiszpańskim słońcem. Dzisiaj Misiek podjął próbę
Tak.
naprawy.
Awarii polegającej na tym, że się szyba opadała.
Opadała.
No to już mam zdemontowaną część, która była winna. Po prostu tu gdzieś powciągało tą linkę stalową źle. Ale kupiłem taką samą część w Polsce, używaną.
A, używaną.
Yy, tak, tak, tak.
Mhm.
Z demontażu jakiegoś auta, z rocznika młodszego, więc powinno pasować. Znaczy pasuje, no zamontowałem już. Yy, przywiozłem to w samolocie, więc na lotnisku w security się zdziwili, ale byli wyrozumiali, jak wytłumaczyłem, co to za część, że nie jest to część z, z samolotu zdemontowałem,
<laughs>
tylko z samochodu.
Albo że masz zamiar zamontować w samolocie.
Albo <laughs> mam zamiar zamontować samochód.
No dobra, misiu, ja jestem ciekawa, czy to działa.
Czy to działa? Dobrze. Na razie jeszcze nie skręcam, więc już tylko spróbuję elektrycznie.
Jeszcze nie próbowałeś.
Jeszcze nie próbowałem, dopiero kluczyk przyniosłem teraz.
A, kluczyk dopiero przyniosłeś, no tak.
No tak.
Wow.
Działa.
Misiek, ty jesteś niemożliwy.
Troszkę coś tam głośno, ale...
Powiem wam jedno. YouTube jest niesamowity. Mój mąż, który kiedyś nigdy nic nie robił po prostu. W domu, przy samochodzie.
No bez przesady, że nigdy nic nie robił. No dzięki bardzo.
Nie, no w tym se... Nie, no misiu, robiłeś zawsze coś, ale technicznych rzeczy nie robiłeś.
Technicznych rzeczy.
Ostatnio w naszym nowym domu w Cytrynach naprawił zmywarkę dzięki YouTube'owi. Teraz naprawił w Mercedesie okno. No niesamowite, miśku, brawo ty.
Tak, jak się chce, to można wszystko znaleźć.
Taka prawda.
Taka prawda. No teraz muszę, muszę tylko skręcić wszystko i żeby żadna śrubka mi nie została.
Szok. Ja jeszcze powiem jedno, ty jeszcze w tym samochodzie naprawi, wymieniłeś zbiornik yy, od spryskiwaczy.
No. Płynu do spryskiwaczy, tak.
No bo tamten plastikowy stary po prostu od temperatur się, słuchajcie, no rozpadł, skruszył się całkowicie.
No od starości, no auto ma dziewiętnaście lat, więc no to trochę plus temperatury, tak.
No od starości plus temperatury, no po prostu. Także niesamowite.
Ale że...
Gratuluję, Miśku.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Misiek naprawił okno w Mercedesie, a ja robię taką małą a la szarlotkę. Jabłka starkowane, kruszonka do tego z płatków owsianych. No zobaczymy, za chwilkę mamy gości, to do kawki takie, do lodów zrobiłam. Jeśli będzie smaczne, podam przepis, zrobię razem z Wami może, a może po prostu podam przepis w opisie filmu.
No i jak, misiołeczku?
No już poskręcane.
Mm.
Została mi jedna śrubka, ale to chyba po prostu na tej zapasowej części była jedna zbędna.
O! Mhm.
Także no chyba wszystko dobrze, no.
No to pokaż, pokaż, bo tak zasłaniasz całym sobą. No wszystko, klameczka zainstalowana działa.
Klameczka to działa, to, to się trzyma, to nie odchodzi.
No brawo, miśku, dumna z ciebie jestem bardzo.
A wiesz, jaki ja z siebie jestem dumny?
<laughs> Domyślam się, szok.
<laughs> No, także wiesz.
Mega, miśku, mega, po prostu mega.
Po raz kolejny zestaw MacGyver się sprawdził z Ikea.
<laughs> Z Ikea. <laughs>
Setki rzeczy już nim poskręcałem, ponaprawiałem, także, także jest, jest wszystko ok, mam nadzieję.
Naprawiałeś, także mega.
Zaraz będziemy testować jeszcze. Wyjadę po prostu.
Moja prosta szarloteczka do kawki też wyszła całkiem nieźle, nieźle.
O, ja bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Do lodów, także fajnie.
Nagroda musi być.
Tak. To co, będziesz wyjeżdżał, żeby przejście było, miśku, bo mamy gości zaraz.
Tak, tak, tak. Dobrze, jakbyś mi mogła klucz do Toyoty przynieść, to łatwiej mi będzie wyjechać.
Co ty?
Naprawdę.
No to idę po klucz do Toyoty.
My się dziwimy z Miśkiem, że Bobby wyrywa się z domu i leci do ogrodu. A u nas w ogrodzie, słuchajcie, kury, kurczaczki. Ale to jest jeszcze nic. Przed chwilą tu był paw. I ja go widziałam. O, jest tam. Pod drugą cytryną dwa są. Trzy. Nie wiem, czy wy widzicie. Nie chcę zbliżać się zbyt mocno. Trzy, dwie dziewczynki, jeden chłopczyk z pięknym ogonem. Co tu się dziwić Bobiemu, że jak tylko otworzymy drzwi od domu, to on robi dzidę na ogród. Znaczy to, żeby on robił tylko na ogród, to by było dobrze, ale... No, gdzie jesteście? Chyba ich nie dogonię. Nieźle, co, Minku? Jeden chłopczyk i dwie dziewczynki, wiesz? Taki miał strojny ogonek, ale jeszcze nie za duży, także młode widać. A misiu zbiera cytrynki, bo po dwumiesięcznym wynajmie wyjeżdżają dziś goście z domu z basenem. No i na pożegnanie wręczymy im trochę cytryn.
Na drogę.
Zwłaszcza, że wiemy, że zostają jeszcze w Hiszpanii, jadą na Costa del Sol,
Tak, inny region.
w inny region, także nie będzie problemu z przewożeniem, z transportem.